Witajcie, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Maciej na YouTubie. Dzisiaj, moi drodzy, przychodzę do Was z bardzo szybkim odcinkiem. Mamy środę, drugiego września, więc nadszedł ten czas, aby wylosować dwie osoby, które wygrają w konkursie na wsparcie kanału. Na początku sierpnia taki konkurs ogłosiłem. Warunkiem wzięcia udziału w konkursie było wpłacenie dwóch złotych na podane konto bankowe. Oczywiście każda wielokrotność dwóch złotych to dodatkowy los. Do wygrania są takie dwa oto pudełeczka. I dzisiaj nadszedł ten dzień, że wylosuję dwie osoby, które dokonały wpłat. A wpłat dokonały następujące osoby. Dadziejka i Mario, dwadzieścia pięć losów. Ewelina Lisowska, trzy losy. Niunia, jeden los. Wiktoria K. Misiura, jeden los. Bardzo Wam wszystkim dziękuję za wszystkie wpłaty. Jesteście niesamowici. Dziękuję za wsparcie nie tylko finansowe, no ale przede wszystkim wsparcie dobrym słowem, miłymi komentarzami. Jesteście po prostu niesamowici. Bardzo, bardzo się cieszę, że jesteście na moim kanale. Także wszystkim osobom, które, mm, które wsparły mnie, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. A my przejdźmy sobie, moi drodzy, do e, tutaj wylosowania tych dwóch osób. Jak widzicie, mam przygotowaną miseczkę. W środku trzydzieści losów. No i zaraz zobaczymy, kogo uda mi się tutaj wylosować. Trzymam za wszystkich takie same kciuki. Miseczkę już zasłaniam. No i, moi drodzy, wkładam rękę, żeby wszystko było tutaj dobrze widoczne. I losuję. Losujemy, losujemy. I kogo wylosuję na samym początku, moi drodzy? Mam pierwszą karteczkę. Zobaczmy. O, ja już widzę, kto to jest. Ja już widzę, kto to jest. Dadziejka i Mario. Dadziejka i Mario. Pierwsza, e, pierwsze pudełeczko wędruje właśnie do Was. Pierwsze pudełeczko leci do Was. A teraz sobie sprawdźmy, kto, kto będzie kolejnym zwycięzcą. Moi drodzy, zobaczcie, że ja tutaj nic nie podglądam. Nic nie podglądam. Wszystko jest, wszystko jest uczciwie robione przeze mnie. Losuję drugą osobę, drugiego użytkownika, który wygra drugie pudełeczko. Mam, mam jedną karteczkę. No i uwaga, moi drodzy. Mam karteczkę i teraz sprawdźmy, kto się tutaj wylosował.
Proszę bardzo. Niunia. Niunia. Także, moi drodzy, e, losowanie jest e, zakończone bardzo, bardzo pomyślnie. Wydaje mi się, że mm, wszystko jest jasne. Pierwsze pudełko wygrywa Dadziejka i Mario. Bardzo się cieszę, bo naprawdę wspieracie mnie niesamowicie. Także e, cieszę się, że do Was to pudełeczko leci. Drugą osobą jest Niunia, ale ja dziękuję wszystkim osobom, moi drodzy, każdemu, każdemu, nie tylko tym osobom, które wsparły mój kanał, Ewelince Lisowskiej czy Wiktorii, ale wszystkim, wszystkim osobom za, za obecność na moim kanale. Także no jesteście wszyscy naprawdę niesamowici. E, Was, moi drodzy, proszę o kontakt mailowy albo na Facebooku, albo na Instagramie. Powiedzmy, no nie chcę tutaj dawać ograniczeń czasowych, ale może spróbujmy w ciągu tygodnia. Tydzień czasu, myślę, wystarczy na to, aby się zgłosić, także jeżeli oglądacie ten odcinek, to e, bardzo proszę o kontakt ze mną. A Was, moi drodzy, zapraszam na drugie e, losowanie, na wyniki rozdania z okazji czterystu subskrypcji. Odcinek pojawi się po południu dzisiaj, także bardzo Was serdecznie do tego zapraszam. Życzę, życzę po prostu miłego dnia. Pa, pa!